Wrzesień to najgorszy miesiąc dla inwestorów zaangażowanych w rynek akcji. Statystycznie tracimy wtedy ponad 1% kapitału. Czy wrześniowe spadki są dobrą okazją do zakupów? Jak mój portfel zbudowany z akcji amerykańskich poradził sobie na tle szerokiego rynku? O tym w dzisiejszym materiale. Partnerem kanału Prosto o Inwestowaniu jest broker XTB, umożliwiający zakup akcji i ETF-ów z zerową prowizją do miesięcznego obrotu 100 000 euro. Inwestuję za pośrednictwem XTB i korzystam z ułatwień w postaci formularza W8BEN obniżającego podatek od dywidendy z akcji amerykańskich oraz PIT-8C, który znacznie ułatwia rozliczenie moich transakcji. Witajcie w pierwszym październikowym materiale będącym podsumowaniem miesiąca września. Oto agenda dzisiejszego odcinka. Na początek pokażę kilka statystyk dotyczących tego najsłabszego miesiąca w roku inwestycyjnym. Następnie przejdę do transakcji, jakich dokonałem w małym portfelu inwestycyjnym. Potem pokażę, jakimi dywidendami został zasilony mój duży portfel. Następnie skupię się na stopie zwrotu z prowadzonych przeze mnie portfeli oraz pokażę ich skład oraz powiem kilka słów na temat dywersyfikacji moich inwestycji. Dla osób, które po raz pierwszy trafiły na mój kanał, przypomnę, że inwestuję na rynku amerykańskim w jakościowe spółki i w ten sposób staram się pobić szeroki rynek. Jeżeli masz zbieżne zainteresowania, zostań tutaj, zasubskrybuj ten kanał, bo z pewnością znajdziesz tutaj coś dla siebie. Przechodząc do tematu głównego tego odcinka, na początek kilka statystyk miesiąca września, najsłabszego miesiąca w roku. Tutaj widzimy zestawienie 12 kolejnych miesięcy oraz statystyczne średnie stopy zwrotu, jakie te miesiące przynoszą inwestorom na rynku amerykańskim od 1896 roku aż do dziś. Widzimy, że 9 z 12 miesięcy to miesiące zielone, wzrostowe, które dają nam powiększenie naszych pozycji na rynku amerykańskim. 3 miesiące w roku statystycznie są słabe, a najgorszym jest właśnie wrzesień, którego średnia stopa zwrotu to minus 1,9%. Można by pomyśleć, że po dobrych miesiącach, lipcu i sierpniu, swoje pozycje moglibyśmy pozamykać i wrócić na rynek pod koniec września. Natomiast to jest tylko statystyka, której ja generalnie nie polecam. Ja sam inwestuję długoterminowo. Uważam, że czas na rynku działa na naszą korzyść, ponieważ średnioroczna stopa zwrotu miesięczna to 0,74%.
Im dłużej przebywamy na rynku amerykańskim, tym nasze inwestycje mają większą szansę by wzrosnąć. Natomiast oczywiście jest część inwestorów, która stara się wykorzystać tę statystykę i miesiąc wrzesień, a w zasadzie jego końcówkę wykorzystać do troszeczkę większych niż zwykle zakupów, a to dlatego, że po wrześniu przychodzi bardzo dobry październik, listopad i najlepszy praktycznie miesiąc pod względem wzrostu z inwestycji grudzień, a następnie po nowym roku mamy styczeń, który także statystycznie jest zielony. To są 4 miesiące następujące właśnie po wrześniu, które przynoszą nam dobre stopy zwrotu. Oto transakcje, jakie miały miejsce we wrześniu. Dopłaciłem 2000 zł zgodnie z harmonogramem. Tutaj dopłata do małego portfela inwestycyjnego. Za te pieniądze zakupiłem akcje spółki Salesforce oraz spółki Evolution AB. Akcje spółki Evolution AB sprzedałem, a to w związku z wątpliwościami dotyczącymi rozliczenia podatkowego od dywidendy ze spółki zakupionej na rynku szwedzkim. Ja generalnie co do rozliczenia mogę mieć rację, natomiast sprawa ta budzi pewne wątpliwości i nie chcę wyjaśniać swojego rozliczenia podatkowego w przyszłości. Dla mnie taka ewentualność jest wysoce niezręczna. Ja staram się unikać problemów tego typu i wróciłem generalnie do spółek, którymi do tej pory się zajmowałem, w stosunku do których nie mam żadnych wątpliwości co do rozliczenia, które to spółki pochodzą z rynku, który jest powszechny wśród polskich inwestorów. Za środki ze sprzedaży spółki Evolution nabyłem akcje spółki Qualys. Tutaj zestawienie transakcji sprzedaży spółki Evolution AB oraz zakupu akcji spółki Salesforce i Qualys. Sprzedaży spółki Evolution AB dokonałem po cenie 1020 koron szwedzkich 26 września. I co z tego, że udało mi się zarobić kilka procent na tej transakcji, jak znalazłem dobrą perspektywiczną spółkę, której akcje chciałbym gromadzić na swoim rachunku, a na dzień dzisiejszy te wątpliwości właśnie co do rozliczenia dywidendy, rozliczenia podatkowego dyskwalifikują dla mnie tę spółkę w dalszej inwestycji. Ja nie chcę w przyszłości zastanawiać się, czy dobrze to wszystko rozliczam. Co do zakupu akcji spółki Salesforce 245 dolarów na początku września, to był dobry punkt zakupowy. Obecnie te akcje po ponad 270 dolarów, a także pod koniec września zakupiona spółka Qualys, 4 akcje ja dołożyłem do pozycji tej firmy z branży cyberbezpieczeństwa, którą posiadałem już wcześniej w swoim portfelu. Obecnie mam 52 akcje tej spółki. Uważam, że absolutnie warte tej ceny zakupowej, ale o tym dalej.
Pora by powiedzieć kilka słów w temacie dywidend. Dywidendy na rachunek, który prowadzę za pośrednictwem brokera LYNX, wpłynęły 4. Otrzymałem 13 dolarów ze spółki Visa, Zoetis zapłaciło mi 12 dolarów, 7 dolarów przypłynęło ze spółki Rollins, a United Health wypłaciło 8,5 dolara. Łączna suma dywidend, jakie otrzymałem we wrześniu, to 40,5 dolara. I fajnie widzieć taką kwotę. Tutaj zestawienie długoterminowe, każdy słupek to jeden miesiąc, a ten wykres to przepływ pieniężny do mojego portfela właśnie tytułem dywidend. I widać na nim jak na dłoni moment zmiany mojej strategii inwestycyjnej ze spółek dywidendowych na spółki wzrostowe. Ja, zmieniając kierunek inwestycyjny, liczyłem się z tym, że mogę zabić przepływ pieniężny do mojego portfela. Natomiast okazuje się, że posiadając taką liczbę akcji, jak są one w moim portfelu, niektóre spółki wypłacają co prawda niską dywidendę, natomiast nadal ona jest i można liczyć na jakiś drobny przepływ pieniężny. Jeżeli jesteśmy już przy dywidendach i inwestowaniu dywidendowym, ja nie twierdzę, że inwestowanie dywidendowe jest złe. Jest po prostu dla innego rodzaju inwestorów. Jeżeli zastanawiasz się, jak zacząć swoją przygodę z rynkiem, oczywiście spółki dywidendowe są do tego jak najbardziej odpowiednie. Ta świadomość otrzymywania jakichś środków z biznesu, którego akcje się kupiło, jest bardzo ważna. Wejście w rynek akcyjny i właśnie ten rodzaj bodźca w postaci przepływu pieniężnego jest dla osób, które zaczynają przygodę z inwestycjami, bardzo ważny. I ja to wszystko rozumiem. Natomiast ja chcę pobić szeroki rynek, pobić wynikiem moich inwestycji i troszeczkę uważam spółki dywidendowe za zbyt mocno defensywne. Ja liczę się z tym, że jeżeli na rynku pojawi się bessa lub korekta, moje spółki stracą zdecydowanie bardziej. Jeżeli zaczynasz swoją przygodę i nie radzisz sobie ze spadkami, bardzo dobrze zrobisz, jeżeli zaczynasz właśnie od spółek dywidendowych. Jakąkolwiek strategię inwestycyjną byś tak naprawdę nie wybrał, czy zbudujesz swój portfel w oparciu o spółki dywidendowe, wzrostowe, obligacje, ETF-y, a może metale szlachetne, już myśląc o inwestowaniu, jeżeli podejdziesz do tego z głową odpowiedzialnie, z odpowiednią porcją wiedzy, stawiasz się w uprzywilejowanej pozycji. Po pierwsze, zabezpieczasz się na wypadek gorszej godziny, a po drugie, dajesz sobie szansę poprawy swojej sytuacji materialnej w przyszłości. Inwestowanie nie jest tak trudne, jak się wydaje. Można zacząć tak jak ja, prowadząc mały portfel inwestycyjny za pośrednictwem XTB.
korzystając z zerowej prowizji. Te prowizje są na początku drogi inwestycyjnej bardzo ważne. Wpłacam niewielkie środki, kupuję pojedyncze akcje i tak naprawdę próbuję każdej spółki, próbuję tego rynku. Staram się analizować na bieżąco. Tak naprawdę w internecie jest mnóstwo informacji na temat każdej ze spółek. Wystarczy posłuchać, poczuć się bezpiecznie jako właściciel tego biznesu, którego tak naprawdę 99% z nas nie byłaby w stanie samemu zbudować. Czy to przez brak wiedzy, brak umiejętności, ale także po prostu przez brak środków finansowych. Trochę się rozgadałem w kierunku motywacyjnym, natomiast ja nie chciałbym, żeby ten kanał był edukacyjny. Jeżeli zaglądasz tutaj, znajdujesz tutaj coś ciekawego właśnie w temacie finansów, co Cię interesuje, zostawiasz łapkę, wszystko fajnie. Ja cieszę się bardzo z rosnącej liczby wyświetleń, z łapek, subskrypcji, natomiast ja nie czuję się osobą kompetentną, by kogokolwiek edukować. Nie mam ani doświadczenia, ani odpowiedniej wiedzy w tym kierunku. Ja prowadzę ten kanał, bo lubię opowiadać o finansach. Opowiadam tutaj bardziej o emocjach towarzyszących mi, prowadząc portfel inwestycyjny, o tym, co w nim robię i w jaki sposób udaje mi się ostatnio zarabiać pieniądze. Ja uważam, że taka interakcja z widzami w postaci komentarzy, właśnie łapek, nowych podsuniętych pomysłów, chociażby inwestycyjnych, to to, co dałoby nam najwięcej możliwość właśnie rozmawiania z ludźmi w temacie inwestycji, podsuwania sobie nawzajem jakichś pomysłów czy spostrzeżeń na dany temat. Tyle. Oto moje inwestycje w dolarze amerykańskim w ujęciu zbiorczym, czyli portfel duży i mały razem zsumowane. 12% to złoto fizyczne w postaci monet bulionowych, pozostałe aktywa 88% to akcje notowane na rynku amerykańskim. Dwie najmniejsze pozycje, spółka Paylocity i Salesforce, obydwie nabyte do małego portfela inwestycyjnego. Obydwie świecą się na zielono, nieznaczny zysk na tych spółkach. Już zdecydowanie większe pozycje w półce VeriSign, Copart, Rollins i United Health. Wszystkie te pozycje w okolicach 3% w tym portfelu. W portfelu posiadam także spółkę Edwards, Monster Beverage, Fortinet, Vive i CrowdStrike. Te pozycje po 4%. Dalej 6% IDEXX Laboratories, Zoetis 8% I dalej już największe pozycje w tym portfelu. Spółka Qualys 10%, tak samo Visa i Alta. Największą pozycją w tym portfelu po ostatnich wzrostach jest spółka PayPal, zajmująca ponad 12% tego portfela. Takie charakterystyczne rzeczy. Ostatni wzrost na PayPalu bardzo ładny. PayPal bardzo ładnie performuje, ten biznes się rozwija, co wreszcie owocuje wzrostami na tym przedsiębiorstwie. Tutaj na pozycji 2 doszło do zmiany. Alta, w której pokazał się Berkshire Hathaway, zwiększając swoje zaangażowanie w akcje Alty, wzrósł generalnie kurs i przez to ta spółka wyprzedziła Vizę, która w ostatnim czasie zaliczyła około 5-6% spadki, co wiązało się z pozwem i zarzutami dotyczącymi monopolu tutaj w spółce Visa. Spółka Qualys na czwartym miejscu w tym portfelu, to jest jedyna moja pozycja stratna na minus 5,5% na chwilę obecną, natomiast moim zdaniem ta spółka jest zdrowa, fajnie się rozwija i ja w miarę schodzenia kursu dobieram coraz więcej akcji. Widzę tutaj generalnie pewne niebezpieczeństwo, ponieważ jest to malutkie przedsiębiorstwo, a moja pozycja w spółce Qualys to już 10% tego portfela. Zobaczymy, co będzie dalej. Generalnie największy zysk tutaj mam na spółce Fortinet, spółka z branży cyberbezpieczeństwa. Bardzo ładnie performują także Zoetis, Veeva Systems. W ostatnim czasie Monster Beverage po słabym raporcie kwartalnym nadgania i ta pozycja już blisko 11% na plusie. Tak samo jestem bardzo zadowolony z pozycji na spółce VeriSign. Ta spółka może organicznie zbyt szybko nie rośnie, natomiast na potęgę skupuje swoje akcje, robi to sukcesywnie od wielu kwartałów, dzięki czemu zwiększa wskaźniki i ten kurs jest w stanie rosnąć. Całość moich inwestycji to 69 323 dolary na chwilę obecną. Pora na mały portfel inwestycyjny spółek wzrostowych prowadzony na platformie od XTB. Dzięki temu, że XTB umożliwia zakup akcji bez prowizji. Ja dokonuję tutaj zakupów często po 1000 zł, dwa razy w każdym miesiącu i każdy z tych zakupów potwierdzam tutaj nagraniem na łamach kanału. Jeżeli chcesz, obserwuj, będziesz wtedy na bieżąco z tym, co kupuję. I tak, spółka Qualys oraz spółka Fortinet, czyli ekspozycja na cyberbezpieczeństwo, zajmuje prawie połowę tego portfela. Spółka Qualys zajmuje 32%, a to dlatego, że te akcje zostały dokupione po sprzedaży spółki Evolution. Spółkę Evolution zamknąłem tutaj pozycję.
wynikiem plus 7%, odliczając oczywiście prowizję, i za te środki dokupiłem spółki Qualys. W tej chwili Qualys 32% tego portfela, razem z Fortinetem połowa. PayPal i spółka Paylocity. Można szeroko sklasyfikować te spółki jako branżę płatności, natomiast branża nieco inna. PayPal środki oczywiście przekazuje między klientami, to są płatności, natomiast spółka Paylocity to payrollsy, czyli rozliczenia z pracownikami. Tutaj PayPal 14% w tym portfelu, spółka Paylocity 11%. Następnie branża chmurowa, Salesforce i Veeva Systems, odpowiednio 10 i 8% w tym portfelu. Najmniejszą pozycją jest spółka Edwards LifeSciences. Jak te spółki generalnie performują? Powinny one rosnąć zdecydowanie szybciej od rynku, takie jest przynajmniej moje założenie, a rynek, przypominam, rośnie średniorocznie w tempie 8-9%, więc ja od tych spółek oczekuję wzrostu wyższego niż te 8-9% w skali roku. I patrząc na to, spółka Qualys i spółka Edwards tutaj zawodzi, mam stratę na tych spółkach, na Qualys nieznaczną, natomiast na spółce Edwards jest to minus 22,5%. Ja być może spróbuję dobrać jeszcze trochę tych akcji, jeżeli cena zejdzie w okolice 60 dolarów. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Qualys jest sukcesywnie dobierany, ja wierzę w to przedsiębiorstwo, natomiast jedyne, co mogę powiedzieć o tych akcjach z całą pewnością, to że wykres pójdzie w prawo. Fortinet tutaj bardzo duży zysk na tej pozycji 29,6%, natomiast nie jest to najwięcej. PayPal przebił zdecydowanie Fortinet, prawie 4% więcej, 32,79% zysku, prawie 33% w tym portfelu. Te spółki Paylocity, Salesforce i Veeva Systems na razie na nieznacznym plusie. Zobaczymy, co będzie dalej. Ta część portfela inwestycyjnego tych spółek wzrostowych to na chwilę obecną po około 5 miesiącach inwestowania 2829 dolarów. Pozycja gotówkowa nieznaczna, 2%, około 60 dolarów w tym portfelu. Spróbuję dorzucić tą porcję gotówkową do następnego zakupu, który już w okolicach 10 października. Po prezentacji portfeli chciałbym dwa słowa powiedzieć w temacie dywersyfikacji. Ja swoje portfele opieram o takie trzy branże, w których widzę największy potencjał.
Pierwsza z nich to branża finansowa. Moja ekspozycja to 24%, identyczna ekspozycja na branżę zdrowotną, a także na branżę technologiczną. I to są takie trzy filary, na których stoją moje portfele. Wszystko to delikatnie podparłem 12% ulokowanymi w złoto fizyczne. Dwa słowa o dywersyfikacji. Powszechnie uważa się, że około 8-10 spółek to jest taka optymalna ilość w portfelu zapewniająca pewne bezpieczeństwo i powyżej tej ilości bezpieczniej generalnie nie jest, natomiast mamy więcej pracy z analizowaniem spółek i obserwowaniem tego, co się dzieje. Ja uważam troszeczkę inaczej. Dla mnie w branży, która jest dosyć łatwa do ocenienia i łatwa do wytypowania liderów i spółek, na które chciałbym właśnie postawić, tutaj dywersyfikacja jakaś szeroka nie jest mi potrzebna. Postawiłem na Visę jako tę spółkę, która jest stabilna i fajnie się rozwija. Mógłbym wybrać tutaj oczywiście także Mastercard, a spółkę PayPal oceniłem jako spółkę, która ma troszeczkę w wycenie do nadgonienia i może się okazać, że da fajnie zarobić. Natomiast im branża jest trudniejsza do ocenienia i trudniej jest wytypować spółkę, która pokona rywali, tym moja dywersyfikacja staje się szersza. I tutaj w branży technologicznej, na przykład na cyberbezpieczeństwo, postawiłem na aż 3 spółki. Dla mnie Qualys jest tą spółką, która stabilnie się rozwija, natomiast jest dosyć tanio na chwilę obecną wyceniona, a Fortinet i CrowdStrike to są liderzy wzrostu. To samo w branży danych chmurowych. Veeva Systems, może Salesforce, trudno mi ocenić, która z tych spółek wygra generalnie pogoń za 5-10 lat. Być może żadna z nich, być może konkurencja zniszczy obydwie te spółki, tego nie wiadomo. Rynek jest bardzo nieprzewidywalny, zwłaszcza w branżach takich jak technologiczna, trudnych do oceny, stąd szeroka dywersyfikacja. Ja uważam, że warto tutaj postawić w mniejszych generalnie pozycjach na większą liczbę spółek, by zwiększyć swoje prawdopodobieństwo na wytypowanie lidera, który pokona swoją konkurencję w długim terminie. Takie jest moje podejście. Ja w swoim portfelu na chwilę posiadam około 18 spółek, natomiast uważam, że taka optymalna wartość, którą widzę w przyszłości, to 25-30 akcji. A to z tego powodu, że planuję otworzyć się jeszcze na inne sektory. W tej chwili uważam, że nie jest to odpowiedni moment. W tej chwili finanse, zdrowie i technologia w zupełności mi wystarczają. Natomiast nie wiem, co będzie za 2, 3 czy 5 lat. Zostawiam sobie taką furtkę właśnie do powiększenia swojego portfolio i zwiększenia ekspozycji, zwiększenia tej dywersyfikacji.
Tyle w temacie dywersyfikacji w moich portfelach i wyjaśnienia mojego podejścia właśnie w tym temacie. Jaki wynik osiągnąłem w swoich portfelach na tle rynku? Moim benchmarkiem jest S&P 500, a materiał nagrywam podczas ostatniej sesji wrześniowej. Zostało jeszcze około 2,5 godziny handlu. S&P 500 od początku września zyskał 3,77%. Mój duży portfel inwestycyjny nieznacznie słabiej. Zysk nominalny to 2160 dolarów, co stanowi 3,24%. Mały portfel inwestycyjny za sprawą słabego pierwszego tygodnia września osiągnął wynik około plus 50 dolarów, co w przełożeniu na wynik procentowy daje 1,8%. Jest ok, ważne, że udało się zarobić, no trudno, że nie udało się pokonać S&P 500 w ostatnim miesiącu. Dziękuję bardzo za uwagę. Chciałbym tylko przypomnieć, że inwestowanie jest ryzykowne, a ja nie jestem doradcą finansowym. Ten film nie stanowi rekomendacji inwestycyjnej, nie kopiuj moich ruchów. Chciałbym zaprosić Cię do pozostałych materiałów, jakie emituję na łamach tego kanału, m.in. cyklu prowadzenia małego portfela inwestycyjnego oraz nagrań dotyczących tanich spółek na dany miesiąc. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę. Trzymaj się, powodzenia na rynku. Cześć!